Zawodnik z bardzo dobrą szybkością, który umie strzelać bramki, profesjonalista, co widać przed treningiem, po treningu.
Dobry strzał, wrzutka, silny, szybki. Na pewno jest trudnym zawodnikiem do krycia. Dla mnie, tym bardziej już wiekowego troszkę zawodnika, jest, jest ciężko, dlatego w gierkach dzisiaj grałem z nim i, i się cieszę z tego.
Jest zawodnikiem mocno pracującym, również w defensywie, pracujący dla drużyny.
To jest też zawodnik, który grał na, na prawej obronie, wymienność pozycji dla niego nie sprawia problemu. Dlatego no, fajnie, fajnie się z nim gra.
Obie strony, jeżeli chodzi o skrzydła, prawa, lewa strona, ma odgrywać istotną rolę, dawać drużynie bardzo dużo i tego oczekujemy od Pawła.
Też troszkę pograł i, i za granicą ma jakieś doświadczenie, dlatego e, pewność siebie, nie boi się i, i, i to widać u niego.
Oprócz tego doświadczenia to jest zawodnik w bardzo dobrym wieku, myślę, najlepsze lata grania przed nim. W wielu aspektach człowiek pasujący do tego, co potrzebuje taki klub jak Legia Warszawa.
Fajnie przyda się nam taki zawodnik i będzie ważnym piłkarzem Legii.